Dzień dobry. Chciałabym zaprezentować Państwu na portalu użytkownika profesjonalnego scenariusz dotyczący przekazania informacji związanej z realizacją pozostałych procesów C S I R E.
Proces sześć siedem. Przekazanie informacji związanej z realizacją pozostałych procesów C S I R E. Celem procesu jest przekazanie informacji związanych z realizacją pozostałych procesów C S I R E. Dotyczy to informacji o sprzedawcy zobowiązanym i z urzędu, obszarów danego operatora oraz grupach taryfowych dostępnych na obszarze operatora. Stanem początkowym procesu sześć siedem jest odebranie przez O I R E komunikatu przekazanie informacji. Stanem końcowym procesu sześć siedem jest zmiana w rejestrze relacji C S I R E albo w odpowiednim repozytorium, albo udostępnienie przez O I R E komunikatu odrzucenie przekazania informacji. Użytkownik, który może uruchomić proces, to reprezentant operatora. Teraz zaprezentuję Państwu przebieg procesu sześć siedem w systemie. Jesteśmy zalogowani na koncie operatora. Z górnej belki wybieramy procesy, przechodzimy do grupy szóstej, czyli zasilenie C S I R E danymi i wybieramy proces sześć siedem. Wyświetliła się formatka, którą na potrzeby prezentacji uzupełnimy przykładowymi danymi. Dodamy grupę taryfową. Wybieramy więc rodzaj informacji, informacja o grupie taryfowej, typ komunikatu, utworzenie grupy taryfowej. Następnie wybieramy zakładkę dotyczącą grupy taryfowej, aby dodać wszelkie informacje. Naciskamy plusik, wpisujemy grupa taryfowa G pięćdziesiąt jeden, data początku obowiązywania od dwudziestego czwartego maja. Klikamy zapisz. Po uzupełnieniu formatki danymi wybieramy przycisk Prześlij. Proces zakończył się sukcesem. Świadczy o tym zielony dymek w prawym górnym rogu. W celu wyświetlenia listy komunikatów, zarówno komunikatu pierwotnego, jak i akceptacji, przechodzimy do dalszego działania, wyszukiwania komunikatów biznesowych, uzupełniamy kryteria filtrowania i klikamy Szukaj.
Wyświetliła się lista komunikatów, komunikat pierwotny oraz akceptacja. Jak widać, proces został zrealizowany z wynikiem pozytywnym. Dziękujemy za uwagę.